Dzień dobry wszystkim, w tym poradniku pokażę Wam, jak wgrać Custom Recovery na telefony marki Samsung. Poradnik ten jest uniwersalny, czyli zgodny ze wszystkimi modelami marki Samsung, zaś potrzebne do wykonania tej czynności pliki znajdziecie oczywiście w opisie. Przed rozpoczęciem całej procedury upewnijmy się, że mamy zainstalowane sterowniki do naszego telefonu. Jeśli nie, instalujemy sterowniki, które umieściłem w linku. Podczas instalacji sterowników nie trzeba nic zmieniać ani wpisywać. Wystarczy cały czas klikać przycisk dalej. W tym samym czasie, gdy instalują się nasze sterowniki, wyłączmy nasz telefon. Dzięki temu następny krok będzie dużo łatwiejszy. Po zainstalowaniu sterowników należy uruchomić ponownie komputer. Przydaje się to na wypadek, gdyby były problemy komunikacji smartfona z komputerem. Dzięki temu eliminujemy część błędów, które mogłyby wystąpić przy podłączeniu telefonu do naszego komputera. Gdy przygotowaliśmy już wszystko, czas przejść do głównej części tego poradnika, czyli wgrywania nowego recovery. W tym celu, gdy nasz telefon został już wyłączony, przytrzymujemy przez chwilę trzy przyciski równocześnie. Przycisk głośności w dół, przycisk Home oraz włącznik naszego telefonu. Naszym oczom ukazuje się komunikat, który informuje nas, iż zamierzamy wejść do trybu, który nie jest zalecany dla początkujących użytkowników. Następnie klikamy przycisk głośności w górę, by potwierdzić chęć wgrania naszego nowego recovery. W przypadku niektórych modeli Samsunga ekran ten z informacją jest pomijany, dzięki czemu nie musimy klikać dodatkowo przycisku zgłaśniania. Teraz, gdy nasz telefon czeka już na wgranie czegokolwiek, podłączamy nasz telefon do komputera kablem USB. Najlepiej takim, który nie przerwie naszej pracy, gdyż to bardzo ważne, by podczas tego procesu nic nam nie przeszkodziło. Może to trwale uszkodzić telefon. Po podłączeniu telefonu do komputera uruchamiamy pobrany i rozpakowany wcześniej program Odin. Klikamy następnie na przycisk AP i wyszukujemy pobranego wcześniej pliku z naszym nowym recovery. Po zatwierdzeniu go upewniamy się, że program wykrył nasz telefon w tym polu. Jeśli tak, możemy kliknąć Start. Program Odin w kilka sekund wgra do naszego telefonu nowy tryb recovery. Gdy to zrobi, telefon uruchomi się ponownie samoczynnie. Dzięki wgraniu Custom Recovery otrzymamy pełny dostęp do administracji w naszym telefonie. Możemy usuwać fabryczne aplikacje lub całkowicie zmieniać system. No i to tyle. Udało nam się wgrać Custom Recovery na nasz telefon. Teraz możemy instalować modyfikacje do naszego telefonu lub zmienić w nim system. Poradnik instalacji najnowszego systemu Android Marshmallow znaleźć można z łatwością na moim kanale. System ten na pewno będzie sprawował się znacznie lepiej niż fabryczny system, jaki Samsung wgrywa do naszych telefonów. Polecam więc zainteresować się taką możliwością, gdy ma się już pełną władzę nad swoim telefonem. W tym filmie to już wszystko. Dziękuję za dotrwanie do tego momentu i zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, ponieważ to bardzo, ale to bardzo motywuje do działania i tworzenia kolejnych filmów. Tak więc cześć i czołem!